Cześć wszystkim! Dzisiaj opowiemy sobie o takim przydatnym gadżecie, który bardzo ułatwia pracę w fotografii produktowej. Jest nim Manfrotto sto trzydzieści jeden D D B. To jest poprzeczna, nie tyle kolumna, co poprzeczka pozioma, dzięki której możemy robić szybciej zdjęcia, lepiej zdjęcia, głównie flaty, ale nie tylko, o czym się za chwilę przekonacie. Ja nazywam się Marcin Lampart, jesteśmy w studio Mixshot we Wrocławiu i zapraszam na krótką prezentację. Także nasz Manfrotto sto trzydzieści jeden D D B występuje w dwóch wersjach. Występuje w tej wersji D D B oraz D B. D B różni się od wersji D D B, czyli <clears throat> podwójnej, tym, że nie ma tych mocowań na środku, po bokach kolumny naszej. Tutaj zawsze będziemy mieć oczywiście mocowanie do kolumny statywu oraz dwa mocowania z gwintem trzy ósme cala po bokach. Natomiast ta wersja jest dodatkowo wyposażona właśnie o to, żeby móc sobie zamontować głowicę aparatu, jak tutaj, e, oraz inne, drugą głowicę albo podstawkę pod laptopa na przykład. Jeśli korzystacie z tetheringu i macie mało miejsca, jesteście na wyjeździe u klienta. E, Fajna rzecz, bo robicie od razu zdjęcie, od razu nie musicie patrzeć w drugą stronę, tylko po prostu macie to przed sobą, możecie dokonać korekty bezpośrednio po zrobieniu zdjęcia, także super rzecz. Ja to wykorzystuję najczęściej w dwóch przypadkach. Przede wszystkim do robienia flatów. Pomaga mi to głowica, która jest zamontowana na samym końcu, dzięki temu jest o kilka centymetrów dalej. Zobaczcie, przypinam sobie w bardzo krótki, krótkim czasie i już mamy do dyspozycji fajnego flata. Właściwie fajne narzędzie do flata. Czy to jest warte w ogóle? To kosztuje ponad sześćset złotych. Zależy. No, dla mnie jest to warte, dlatego że mój statyw, który mam, jest to Manfrotto zero siedemdziesiąt pięć B. On nie jest wyposażony w poprzeczkę tak jak Manfrotto zero pięćdziesiąt pięć albo sto dziewięćdziesiąt. Tylko Manfrotto sto dziewięćdziesiąt moim zdaniem prywatnie nadaje się do bezlusterkowców, w dodatku małych, czy też telefonów komórkowych, dlatego że ta poprzeczka jest bardzo niestabilna. zero pięćdziesiąt pięć sytuacja wygląda troszeczkę lepiej, ale tylko troszeczkę lepiej. Tu już jest znacznie lepiej, chociaż też daleko od ideału. Nie jest to po prostu statyw kolumnowy, ale daje radę. Ehm, także tutaj możemy sobie delikatnie zluzować pokrętłem e, naszą poprzeczkę i przesunąć ją w prawo, w lewo, tak jak nam pasuje. Blokujemy. Pokrętło jest dokładnie takie samo jak w, w większości lamp błyskowych. Odciągamy i przestawiamy w bok, tak żeby nam po prostu nie wadziło. Tak samo jest i tutaj. Także mamy do dyspozycji nasze ramię poprzeczne ustawione do robienia flatów. Jeśli ustawimy sobie statyw, o ile jest wysoki, dosyć, dosyć znacznie wyżej, wówczas możemy sobie zrobić um, szerszy kadr, nie musimy wykorzystywać szerokokątnych obiektywów. Spokojnie nam wystarczy sześćdziesiąt makro, sto pięć makro. Ja ten statyw ustawiałem <laughs> tak, że musiałem wchodzić na drabinę dość, dość wysoko, ponad dwa metry, ale dzięki tetheringowi możecie, możecie sobie dopracować cały plan z podglądem na, na żywo, także wtedy też jest całkiem, całkiem wygodnie. Można fotografować duże ubrania na przykład do, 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 z tego, z tego typu pozycji i praktycznie nie są widoczne nogi. Warto tylko sobie dociążyć statyw jakimś obciążnikiem, woreczkiem z piasku, żeby on się nam po prostu nie przewrócił, bo jest to poprzeczka, która dosyć dużo waży. Jeszcze zakładając głowicę do tego aparat, tu nam się zrobi dodatkowe jakieś tam, nie wiem, prawie dwa kilogramy, to, to jednak warto zabezpieczyć nas, nasz, nasz sprzęt, żeby dobrze fotografował. Drugą rzeczą, jaką często wykorzystuję w tego typu statywie, to jest to, żeby mieć łatwy dostęp do produktów fotografowanych na, na swoim planie zdjęciowym. Mianowicie często jest tak, że mamy dookoła siebie statywy, softboxy i inne akcesoria i statyw jest na samym środku drogi pomiędzy nami a planem zdjęciowym, gdzie my musimy te produkty sobie zamieniać. No i robi się problem. Jeśli my sobie postawimy statyw lekko z boku, możemy delikatnie pod nim em, przejść, czy tam się schylić, czy nawet lekko z boku i nic nam to nie wadzi. Nie ryzykujemy, że poruszymy sobie statyw i musimy wszystko od nowa ustawiać i tak dalej. No nie, jest, jest to zdecydowanie e, wtedy wygodniejsze rozwiązanie. Patrzcie, możemy sobie robić w orientacji pionowej, czy te, przepraszam, poziomej, czy też e, pionowej i wszystko nam tu fajnie, fajnie gra. E, także rzecz bardzo, bardzo fajna i wygodna. Oczywiście tutaj montujemy w tym miejscu do kolumny środkowej naszego statywu. Tutaj mamy tak samo też gwint trzy ósme, ale z wyjściem zewnętrznym. Tutaj w tym, tym środkowym jest tylko jeden wewnętrzny, ten żeński, także, także tak to możemy wykorzystać. Jest jeszcze druga opcja, alternatywa, troszeczkę tańsza, jeśli, jeśli kogoś to interesuje. Manfrotto sto trzydzieści jeden D B, bez D D B. Ona jest pozbawiona właśnie tych dwóch mocowań i jest sama poprzeczka z gwintami na końcu trzy ósme cala i z gwintem wewnętrznym do naszej kolumny środkowej. Jeśli ktoś robi tylko flaty, no to super, dwie stówki ma po prostu prawie dwieście czterdzieści zaoszczędzone. W każdym razie to jest fajna rzecz do oszczędzania przede wszystkim naszego czasu, bo dzięki temu jesteśmy w stanie zrobić większą ilość zdjęć w krótszym czasie, ta praca nam idzie sprawniej, Tak samo, tak samo możemy robić lepszej jakości flaty. Nie gibie się to tak, dosyć szybko się stabilizuje, także jest, jest bardzo wygodne do, do zrobienia przeróżnych zdjęć. Takiego typu sprzętu korzystam, polecam każdemu, który, kto robi przede wszystkim fotografię kulinarną, flaty e, lub też fotografię produktową, gdzie jest otoczony właśnie dużą ilością sprzętu dookoła i ma mało przestrzeni. Wtedy, wtedy na pewno się to sprawdzi e, świetnie. I właściwie tyle. Mam nadzieję, że kiedyś po prostu te sprzęty stanieją. Na rynku europejskim właściwie poza Manfrotto nie ma innych producentów tego typu akcesoriów. Są na rynku amerykańskim, ale są tu u nas w Polsce bardzo trudno dostępne. Może to się kiedyś zmieni. Wiem, że jakaś koreańska firma też produkowała to, także, także bardzo fajna rzecz, warta przede wszystkim uwagi. No i jeśli nie chcemy kupować dodatkowego statywu, czy też korzystamy z cięższego sprzętu i nie pasuje nam Manfrotto zero pięćdziesiąt pięć albo co gorsza ten sto dziewięćdziesiąt. Także dziękuję Wam wszystkim za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.